Siemanko, oto nowe korzyści GTA Plus na miesiąc październik. Oto mamy klasę Tampę bojową, do odebrania, jeszcze w takim unikalnym oznaczeniu. Tu mamy ekskluzywna odzież. Zgarnij darmo szkieletowe body, bluzę z kapturem i shorty LS, Death Metal oraz strój mumii, więc mamy trzy bardzo fajne stroje do zgarnięcia w ramach GTA Plus. Potem mamy serię wyróżnioną. Seria wyróżniona, zdobądź poczwórne nagrody za serię wyróżnioną. I jeszcze Wam powiem, co jest dokładnie. Korzyści GTA Plus w tym miesiącu. Oprócz comiesięcznej premii w wysokości pół miliona GTA Plus, która trafi na rachunek w Maze Banku, członkowie GTA Plus otrzymają również w tym miesiącu 8 października, 5 listopada także tę klasę Tampę bojową Muscle. O, tutaj macie poczwórne nagrodę za serię wyróżnioną, bluzę z kapturem, shorty LS Death Metal i nie tylko. Więc w tym miesiącu Rockstar się postarał, jeśli chodzi o subskrypcję GTA Plus. Siema, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i elo.